Witajcie w kolejnym odcinku.
Witajcie.
A żartowałem, nie nagrywam.
Fajnie.
Dobra, to co będziemy czytować teraz?
E, Maszyny musimy zrobić. Ale najpierw trzeba pokój, jakiś pokój przygotować.
No dobra. No a kiedy mam włączyć nagrywanie? Teraz czy za chwilę?
No teraz byśmy raz wykopali na wizji wszystko.
Dobra, ale szczytuj najpierw te maszyny, żeby było, że zrobiliśmy.
Nie.
Czemu?
Czemu nie zwierzaczków nie rozmnażasz?
A po co? Ale szczytuj coś, żebym miał dowód na wizji, że cheatujesz.
Nie.
Czemu?
Po co mam cheatować?
Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć? Ej, no coś ty zrobił, kura ucieka, fuck.
Po, jaj, po jajka poszłem.
Ale kura uciekła, no i co teraz?
Szybka była. Masz...
No nie, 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 wchodź tam.
A nie masz... A nie masz nasionek?
A skąd? Fuck, to musi być dobra akcja.
Odwróćmy ją.
Dobra, dobra, cicho, cicho, mam ją. A i no przywitaj się, czy przywitałeś się?
Ja się witałem, a ty już nagrywasz?
No od początku, jak wtedy powiedziałem.
Ta kura jest jakaś walnięta.
Ja chciałem sprawdzić, czy się cheatujesz na wizji coś chociażby. No idź.
Czekaj, skoczę po jakieś nasionko.
No szkuro. Idź, kuro.
O, urosły nam fir, fir drzewa. Dużej tu zaczęli widzę.
No tam jest tak sadzonek. Ty no to powiedz, co będziemy robić, co zrobiliśmy.
Tak? No to zaraz... No to chyba już widzieli z kurą, jak, jak się mocujemy.
Tą farmę stworzyłem ja. Bo jest tak dobra, że na pewno...
Wid Widać, że ty.
Tu wyłożyłem srebro ładnie.
Marnuję surowce.
Ale żeby ładnie było. No kurde, coś się zrobi. Ty tą kurę teraz tam zaganiasz.
Jezu, no... Nie chcę wylecieć normalna sadzonka.
E, dobra, tutaj mamy taki super pokój. Coś takiego. Uuu. Trz. Położę się, a nie, nie mogę. E, dobra, tak. Tu mamy pokój. E, tutaj włożone tym, tu tym. W skrzynkach, patrzcie. Tyle kopania. A nie, przecież pokazywaliśmy na poprzednim odcinku, no tak.
Ale nie wykopaliśmy diamentów.
A, no to jak to wykopaliśmy dziewiętnaście.
I ile kobla mamy, też pokaż.
Kobla mamy tyle. sześćdziesiąt jeden staków razy sześćdziesiąt cztery, czyli stak, plus czterdzieści osobnych sztuk. Chwil.
Wygoliłem całą polanę, ja nie mam, mam jedną sadzonkę. Dobra.
A, teraz jest... O, już tyle jest.
No i to wszystko. Ten pokój jest najlepszy, te cegły.
Są fajne. Dobra, mam, mam nasionko dla kurczaczka.
No to idź.
Mamy creeper.
To ja lepiej zamknę drzwi.
No, a może ja najpierw yy, przejdę.
A sorry. W klipera celowałem.
Gdzie ten, gdzie ten kurczak?
No w farmie, a gdzie?
U krówek.
No to powodzenia. Widzisz, co zrobiłeś?
Chodź, kurczaczku. Kurczak, nie krowa.
Popchnę go. <laughs> Pchamy kurczaka z paratosem.
Dawaj. Wypchnij go stąd. To jest Wolfox Junior!
No. Ty, drop... Aha, z tej pochodni dropło mi. Ten flur.
Tak.
Nie, soul flur. Masz. Ej, no łap tego kurczaka, uciekł!
Ej, no. No on do, na ciebie jest, weź ty nasionko. I znowu do krów.
Co za tępe zwierzę.
Czekaj, wypchnę go. A mam pomysł. Zamknij drzwiczki. Zamknij drzwiczki! Armin!
No nie da się. Kur... Dobra, już.
Kurczaczku, to będzie twoja ostatnia. Byłaś.
Chodź, kurczak, kurczak. Cip, cip, cip. Nie.
Jak ja mam teraz wyjść?
Siedź tam. Chodź, kurczaku. Tam idź. Idź, kurczaku, nie wstydź się. Idź do swoich.
Pięknie.
No ten się buntuje, śmieć mały kurczakowaty. Bo ktoś go wypuścił.
Armin.
Aha.
Dawaj.
Ty no, on nie chce... O, chociaż nie. O, idzie, idzie, idzie.
O, idzie, idzie, idzie.
Cii, cii.
No on się mojej siekiery boi chyba.
No wiem, weź go, no, coś ty zrobił, no czemu to z siekierą do niego?
Wezmę...
On jest za mądry dla ciebie. Widzisz, mówiłem.
Samobójcy. <laughs> Piękny odcinek.
Noż, nie no.
Do krów! Nie, nie, nie do krów.
<laughs> Ty padłeś się.
Bo chcę go stąd wypchnąć. Czekaj, zróbmy tak na razie, że nie mogę wejść.
Czekaj, czekaj. Tu przy krawędzi go pociągnę tam. Może wejdzie.
No.
A mów jak najwolniej.
O.
Słuchaj, ja teraz tak zrobiłem.
Już prawie. Czemu zamknąłeś drzwi znowu? Nie, fuck, fuck, kurczak, nie uciekaj.
Ja z rączką tutaj tylko, nie, nie, nie z niczym innym.
Ach, jest.
Nareszcie, dobra, to mogę to usunąć.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
<laughs> Żeby nikt nie wlazł.
Dobra, ym, no i chyba wszystko pokazałem, co trzeba było. Tutaj śmieci mamy trochę. Tu jeszcze więcej śmieci. Takie książki dostajemy.
Ar Armin znalazł wioskę.
No, wioska jest tam. I wulkan jest tam. Tu jest dom. I kanion jest gdzieś tam.
Dobra.
Ładnie co robisz?
Teraz nagrywam.
O, jeszcze ja stworzyłem tu coś. Hops.
Coś takiego. A Fronatosa to zabiło.
Ja się tam... Jak? Nie wiem. No, czekaj.
<laughs> Dobra, no to dawaj, robimy to, co chciałeś.
Bo se, se po... Tak, maszynę chcemy zrobić na początek.
A pokoju nie mamy na maszyny, fuck.
To wykopiemy.
Ty, to czemu tego nie zrobiliśmy? Mieliśmy tyle czasu.
W dwie osoby będzie szybko na, na wizji.
Tyle czasu.
Mamy dobre kilofy, dawaj. Po drugiej stronie, nie, bo to jest kopalnia blisko, to ma, mały pokój by był. Tutaj dawaj.
Tyle czasu.
Dobra, cicho.
A koleś w sklepie mnie na dwie dychy orżnął. Za ten kabel. Za jeden głupi kabel.
Przeży... Przeżywasz.
Tak, od wczoraj. Bo chciałem za to sławki jeszcze kupić, a ten mnie orżnął, frajer. Dwie dychy za głupi kabel, no co to wyobrażasz w ogóle? Nie wybaczę mu tego.
Dobra.
Dobra.
Wykopiemy go tak surowo, że tylko był jakiś, a potem ja go przerobię na ściany mu wszystkie i to wszystko.
Aha. A to mogliśmy to zrobić wcześniej. Taki ładny pokoik.
To może zróbmy, cie zróbmy cięcie.
Zero cięć, ja nie robię cięć, profesjonaliści ich nie robią.
A tak, bo to by głos się coś psuje po cięciach.
A nie, nawet nie tyle. Po prostu po co? Potem naprawdę.
No. Kopiesz ty to czy nie? Zasnął.
Kop, kop, murzynku, kop.
Ej, ja się ski... Ej, zostaw mnie, ja z kilofa cię uderzyłem raz.
Ale jest tylko dwa razy, czyli pięć serc straciłeś.
To źle przeliczyłem, bo walnąłeś mi krytykiem.
A, no tak. A ile krytyk zajmuje ci?
Nie wiem.
To licz teraz.
Nie! Mam dwa serca, Armin, zabijesz mnie.
Ale il ile ci zabrało?
Nie wiem, nie pamiętam ile miałem.
No to muszę powtórzyć.
No to mam mało serc, zabijesz mnie.
No dobra. Mogę?
Nie!
Aha, myślałem, że mogę cię zabić. Jeszcze kopać? A, tu. Ej.
Teraz naprzód, naprzód, już na bok nie, naprzód teraz.
A ile masz serc?
Pięć.
Kurde, nie wyszedł mi. Dobra, daruję se.
Trzy. Zabrałeś mi trzy.
Ale ja cię krytykiem nie trafiłem.
Ale trzy mi zabrałeś.
Czemu w przód kopiesz?
No mówię, że trzeba naprzód kopać teraz. Bo tam dalej, bo na bok już nie.
Ty? Ale jaki duży ma być ten pokój?
Duży, bo potem są tutaj są sawmill, pulverizer, silniki.
What? To miał być mały pokój na maszynkę do lawy, czy do czego tam chciałeś?
Do, la do lawy.
Zaśpiewaj coś.
Aaaa, nie wiem. Dobra, na razie tak go zróbmy, a obrobimy go potem. Potem. Tylko to miedź biorę.
I tu jeszcze jest.
To zbierz.
Mhm. Mhm.
Co jeszcze, tak?
No właśnie. Co tam już?
Dobra. To tak, na razie to niech tak wygląda, potem go przerobimy. Co tam kurna mnie już oczerniasz?
Co? A zamierzasz się z tym kłócić?
Nie, zamierzam cię e, po nagraniu coś powiedzieć.
Dobra.
Dobra, to tak, ty zrób generator. A dobra, nie, bo to jest droższy sposobem. Zrób macerator. Macerator.
Ale farma była zajebista. Właśnie, Chrysty, wiem co ja muszę stworzyć jeszcze.
Macerator.
No tak, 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 tak. Albo lepiej ty go zrób.
Zrób macerator.
Ale nie chcę ci się pewnie tyle czekać.
Dobra, to nie rób. To nie rób.
No dobra, nie robię.
Dobra. To zrób projekt table. Na, na, nazwa taka.
Nie, nie, mi się nic nie chce robić tak dokładnie.
Wiem o tym, Armin.
Dobra, już mogę stworzyć. Co mam stworzyć?
Nic.
What? To lusik. A się martwiłem. Masakra. O, mam pełną skrzynkę znowu. O, to damy tutaj. I dobra. To co ja mam robić?
<clears throat> Powiedziałem już.
Ale jak nic. To popatrzmy na moją piękną farmę w tym czasie.
Nie.
Mm, hop, hop. Chodźcie, jajka. A, to mądry kurczę, chciał uciec.
Armin, chodź tutaj.
No ale przed chwilą miałem nic nie robić, to się decyduje, a nie. <laughs> Kurczaka mam w domu.
Teraz go zaprowadź tam do, do farmy.
Już. Ty zginął. Eh, co się stało? Ten ból po stracie kurczaka najbardziej. <laughs> Jak to straszne. Albo idę do pokoju. O. O, chodź spać.
Hehe, obserwuję cię z łóżka teraz. Widzisz mnie? Ej, co to było w ogóle? Masakra. Idziesz? Nubie. Jesteś?
Jestem, jestem.
No to chodź spać.
Do imprezowego pokoju.
Homa F... Kurde, F pięć nie mogłem. Fuck.
Czekaj, bo tu jednak jest trochę za ciemno.
A jak? Nic się nie spawni, ale tak już brzydko jest. To już nie ten sam klimat, zniszcz to. Tak jest ładnie. Tak jest ładnie. Noż.
To znaczy, to jest projekt table.
No, ale co tam jest? O, ale słodki, mogę to zabrać?
Tak.
Dziękuję. Mam iron piecyk. Ale to złączenie angielskiego i polskiego. Iron piecyk. Piecyk iron. O, znowu to dropło. Właśnie, to dropi chyba z tych... Tego, z tych pochodni. Co pewien czas.
Coś ty.
Dobra, jestem... Jestem prawie pewien zacięciem. Co ty na to?
Czemu?
Bo tak.
A, to ja przygotuję surowce do maszyn.
Cześć. Witajcie po cięciu i nic poza tym.
No, witajcie. To co, zajmujemy się zrobieniem tych podstawowych maszyn?
No dobra.
Dobra, to do projekt table wejdź.
Tu już... Kurwa mać.
<laughs> Przerwa.
Nie, nie, nie. Po prostu nagrywaj beze mnie. Dalej. Ja będę patrzył.
Aha.
I ty buduj sobie. Ja odłączę mikrofon i ze dwóch.
Aha. To stworzę generator, tylko że on nie, no, nie będzie tego nagrywał. Ale cisza. Dobra, mam generator.
Armina nie ma?
Nie mam, muszę mikrofon odłączyć. A teraz nagrywamy. Ja nagrywam raczej, bo on wyłączył się.
Electronic Circuit, czy jak to się zwie. I macerator.
Witajcie po niecięciu.
No, witajcie. A ja tutaj już przygotowałem i gadałem lekko, ale coś tam mówiłem.
Dobra. Aj, Fronatosie, Fronatosie, zabiłeś krowy mi i tyle. Trzymajmy się tej wersji.
Nie mam co robić, tylko ci krowy zabijać.
O, ty przyznałeś się.
Dobra.
No to koniec z tobą.
Dobra. E, dobra, lag. Czekaj, bo teraz potrzebuję tutaj zrobić miejsce na kable.
Budy, budy, murzynku.
Cicho bądź. Arminku.
Ty się do mnie przyjm... O kurde. Ja wychodzę.
<laughs> Nie, cicho.
Jezu Chryste. No to. Nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się.
Gdzie te kable wrzuciłem cię? Cicho. Na razie zróbmy tu prowizorkę. Ogarnij się.
Ogarnij się.
Potrzebuję teraz miedź.
Mieć? A co mieć?
Muszę mieć miedź.
A. Zabiłeś moje krowy?
Nie.
Wiedziałem, że to ty. A, patrzcie, ile mamy drewna. A pokażę wam, ile mamy drzewa na dworze. To znaczy trochę ścięliśmy właśnie, ale... To nic. Tutaj, patrzcie, las, las, tu jeszcze nowe sadzonki drzew, to masakra. Epidemia.
No.
Dobra, wracam.
Dokładnie.
Wracam do nuda.
Dobra, to wracaj, a ja zrobię... Zróbmy teraz batbox.
Batbox. Beatbox? Nie umiem.
Batbox.
Ale nie umiem beatboxa. Chyba że ty umiesz.
Dobra, czekaj, potrzebuję...
Weź, weź beatboxuj.
Tin. Nie umiem.
Jakoś ja kiedyś umiałem, ale tak jakby. To nie tak profesjonalnie, bardzo lamersko wręcz bym powiedział. Ale nie umiem już. Nie umiem.
Deski.
Hops. What?
I kto się zabija?
Nuby.
<laughs>
Dziwne.
No mnie też tak zabiło. Jak po lewej skoczyłem. Nie wiem, po której ty skakałeś.
Ja po prawej.
Czasami widać się zabijać można.
Co bez sensu.
Nawet dobrej skakalni nie umiesz zrobić.
Przecież dobra jest.
<laughs> Była.
Cały czas jest. Tu może przez te mody coś jest nie teges.
Ta.
No, a jak to inaczej wytłumaczysz? Na wszędzie takie działają.
Nie, bo nawaliłeś tam tabliczek, co nie miara.
No i co z tego? Trzeba było.
Szkoda slota. Hmm. To tak, dzisiaj w tym odcinku znowu podstawowe maszyny.
Gdzie ty jesteś?
Zrobimy... Stoję tu. A, mogę ci oddać chyba. Nie no, żartuję. Pewnie mnie widzisz, tylko żartujesz.
E, nie, ale już miałem ci kikać, tak szczerze. Więc masz farta, żeś się powstrzymał.
Ej, sprawdź, sprawdź y, symbole w y, Copperduście. Zobacz. W maceratorze.
Mm, na co lat gdzieś tam był.
Jabłko.
Jabłko, żelazo i coś ze zniszczeniem.
No, jabłko, lol. Przy metalowym pył, pyle.
Okej, to gdzieś tu jesteś. Nie, muszę ci kiknąć, sorki.
Nie kikaj mnie.
No to banuję.
No to weź ty zrób reloga, reloga zrób, bo ja jestem zlagowany, będę zlagowany przez parę minut, kurna, jak mnie kikniesz.
Chodź spać. Bo kiknę.
Okej, idę spać już.
No, to był rozkaz. W końcu luzik, nikogo tu nie ma. Wszyscy poszli. Z P S E? U.
Śpię miało być. Mam tin.
Chwila.
Teraz redstone. Aha. Teraz zrobię batboxa.
O, widzę cię. To zemsta za uderzenie pięścią swego pana.
Fajnie.
Wstyd. Normalny wstyd. No masz szczęście, owce jeszcze żyją i wszystko żyje. Kurwa mać. Z W.
Rozumiem cię. Hmm. Nagrałem oliwka. Ty?
Twój komentarz głosowy jest niesamowity.
No nie.
Aha.
Żryj gruz.
Żryj gruz. Ej, dobra, weź mnie nie bij, trzy serca. Pół serca mi zostało.
Je, mam uderzyć?
A. Zostaw mnie. Ja cię nie zabiję.
No nie, ale zrobiłeś coś gorszego.
Zamurowałem cię. I teraz ja muszę to i tak sprzątać.
<laughs> No tak, ale i tak to było gorsze. Ale widzisz, ja cię też nie zabiłem, powstrzymałem się, a już miałem ostatni cios. Kurde. Mogę?
Nie.
A ile masz?
Trzy serca.
No, ale wiesz jak kusi? Tak raz w łeb ten.
Au.
To była łopata.
Wiem.
Skąd?
Bo widzę, ile mi zabrałeś.
Jak widzisz? Dobra, ty rób tę machinę.
Robię. Tylko że ktoś mi tu przerywa.
Dobra, zanim ten mały śmieć mi przerwał, coś chciałem zrobić ciekawego w miarę. Gdzie to jest? Tu mam.
Czyli coś ciekawego?
Tak.
O, no właśnie.
A ty, ty nawet nie patrz teraz, tu masz zakaz wchodzenia. O.
Zostaw to. Nie.
Hmm.
Nie
Słyszę siostrę twoją.
Właśnie się biją tutaj, a nagrywamy, ale spoko, będzie no na wizji najwyżej.
Ech, luzik. Nie wchodź nawet. O fuck, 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 creeper, creeper, creeper.
Jeszcze raz.
Gdzie ty jesteś?
O fuck, nie wchodź. Nie wchodź, bo zabiję.
Dawaj.
Naprawiaj to.
Fuck, jebany creeper, to trzeba coś z tym zrobić, bo ogórki tu są.
<laughs> Górki.
No tutaj.
Zgłodniałem przez ciebie.
<laughs> Ja też głodny jestem. Jebany ogórak.
Co ty?
O kurwa. Co za zjebane zwierzęta.
Znowu ci wybuch?
Tak.
Oliwka mi rzuciła telefon na podłogę.
Oliwka telefonem rzuca.
Tak, popsuj, za to jeszcze jest nawet nie zobaczyłem. Chciałaś mi dać. Rzuciłaś ponad mi telefon.
Chciałam ci dać.
Czego kłamiesz?
Dobra, będziecie na YouTubie najwyżej. Spoko.
Cały czas to.
Kurde. Dobra, właściwie.
Co?
Nie, nic, nic. A i trochę trzciny mam nadzieję, że masz gdzieś.
Mam ciut, a co?
Nie, bo dobrze, bo nie mamy już trzciny przez creepera.
Co?
Nie wchodź.
<clears throat>
No bo on wybuchł, potem drugi dobił to co zostało, no i nic nie zostało tak na koniec.
Fuck. Jeszcze to się zjebało, no co za szajs. A już wszyscy wykomplikujemy tę sprawę.
Dobra, ja tymi sadzonkami będę palił, żeby zbierać energię. Ja będę energię z sadzonek zbierał. Będę je spalał.
Okej, pozwalam ci. <laughs> Piw, paf. A policji czu... A nie, nie mogę. Nie. Co robisz? Chyba świrujesz.
Ty świrujesz, Armin.
A no tak, sorki, pomyłka. Po prostu nudzisz. No idź sobie! Coś ty zrobił, weszłeś do mojego projektu, uciekaj!
Dobra, już wychodzę.
Jezu Chryste, co on zrobił?
To ty rozwaliłeś.
Ale ty weszłeś do po... Znowu? No. No, jeszcze lepiej. Ale tak mocno nie zniszczył, jeszcze ja naprawiłem, więc jest spoko. Jak się robiło te zielone?
Mamy za mało tego zielonego chyba już.
Kurde. No i widzisz, co zrobiłeś. Co ja mam teraz zrobić?
No, mamy mało zielonego, ale mogę ci to wstawić, że się przepalało.
Nie, dobra, inaczej zrobię. Kolorowo będzie, patrz. Ładnie wyjście mamy?
I tak to trzeba przepalić, tak trzeba przepalić.
A patrz, ładnie wyjście?
Ale usuń ten, usuń ten ostatni, po co to, o to.
No dobra, usuń go.
I tu jest dziura. Czemu wełną?
No, projekt mi niszczy, co za lamer.
Już, wię już więcej nie ruszam przecież.
Ale już zniszczyłeś połowę.
Połowę.
Tak.
Armin nie rozpoznaje, co to jest połowa.
No nie.
To już trzeba leczyć.
Tak? A co to za choroba?
Nie wiem. Ale ty ją właśnie stworzyłeś.
A, no to jestem autorem, no to autorów się nie leczy, no przykro mi. Ja jako...
Skype.
Nie.
Zaraz mi padnie.
A, zaraz. No możliwe. A, i mam marchewek, tak.
A, a ja zacząłem przerabiać te surowce i dorabiać maszyny.
I mam dwadzieścia książek zwykłych.
Weź tego pająka z tych drzew gumowych zdejmij, z gumodrzew.
Pająku, idę do ciebie. Czekaj na mnie, śmieciu. Tam się pewnie szkieletów teraz respi i wszystkiego w tych drzewach. Przesadziliśmy z tym lasem.
Ty przesadziłeś. Ty je sadziłeś.
What?
Ty je sadziłeś.
What? Czy ty w ogóle ukręcasz sobie? Zero wstydu. Zero.
Dobra, jestem. Co robisz? A do piekła idziemy w tym odcinku, czy w następnym?
Yy, w tym, możesz pójść po... Zrób diamentowy kilof i pójść... Albo wiertło może, co?
No to rób wszystko.
Kurde, nie, nie stać na nas na wiertło.
A co trzeba było? No diaksy, mam diaksy.
To może zróbmy cięcie, ja przygotuję wszystko na wiertło.
Kurde. To od razu obsydian weźmiemy.
No.
To żegnajcie, do zobaczenia i cześć. Pożegnaj się.
Żegnam się ładnie.
Witajcie po cięciu, ale żegnamy się, bo koniec odcinka, cześć.
Ta, Armin już nie chce więcej nagrywać.
Jakie nie chcę, to pół godziny trwa.
Bu, nie chcę nagrywać, bu.
No to śmierć cię czeka.
Ej, no weź, dobra, zostaw.
Ile? Serc?
Trzy zabrałeś. Dobra, tak, tak na serio, mamy już pół godziny nagrania i lepiej to skończyć.
Ale to już Francuz zrobił, ja diaksy powijam. I to chyba wszystko, cześć. Pożegnaj się.
Cześć.